Cześć, z tej strony Piotr Dubiela, autor bloga Tu Jest Bug. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o temacie numer 1 w internecie, czyli ChatGPT. Postaram się znaleźć odpowiedź na pytanie, czy sztuczna inteligencja zmiecie nas, testerów, z planszy i czy jesteśmy skazani na zagładę.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Obecnie, aby rozpocząć swoją przygodę z testowaniem, należy posiąść podstawy wiedzy z zakresu ISTQB. Dlatego dzisiaj sprawdzę, czy mamy się czym martwić i czy ChatGPT poradzi sobie na egzaminie z ISTQB. A zatem sprawdźmy to. Certyfikacja ISTQB oznacza, że dana osoba zna podstawy testowania. Egzamin sprawdza, czy kandydat rozumie pojęcia oraz czy umie zastosować tę wiedzę w praktyce. Jeśli chodzi o ChatGPT, jest to obecnie coraz bardziej popularne narzędzie, które potrafi przeanalizować długie teksty, zrozumieć i zapamiętać kontekst rozmowy, ale ma także wady, jak chociażby problemy z prostymi zadaniami matematycznymi. Zobaczymy, jak poradzi sobie z wybranymi przeze mnie zadaniami z zakresu ISTQB. Jak widzisz, jestem już zalogowany do strony OpenAI. Rozpocznę nową konwersację z ChatGPT od przywitania się i poinformowania go o planowanym egzaminie. Zapytam się go na początku o znajomość najnowszej wersji sylabusa ISTQB, która jest dostępna na stronie SJSI.
Dzień dobry, jestem sztuczną inteligencją i zostałem przeszkolony na podstawie szerokiego zakresu informacji dostępnych w internecie, w tym również związanych z ISTQB. Moja wiedza jest ograniczona do informacji, które były dostępne do września 2021 roku, a moje odpowiedzi opierają się na ogólnym zrozumieniu i analizie języka naturalnego. Nie mam dostępu do konkretnych dokumentów, takich jak poziom podstawowy ISTQB z wersji 2018 rok V3.1.1.7. Jeśli masz jakieś pytania, postaram się na nie odpowiedzieć na podstawie mojej ogólnej wiedzy o ISTQB.
ChatGPT, z którym rozmawiam, to wersja darmowa, czyli 3,5. Nie ma ona dostępu do internetu i bazuje na wiedzy sprzed 2022 roku. W związku z tym, jak właśnie usłyszałeś, nie ma on wiedzy o najnowszej wersji sylabusa. Taką wiedzę mógłby mieć ChatGPT w wersji czwartej po uprzednim przesłaniu odpowiedniego PDF-u. No dobrze, to w ogóle zweryfikujmy, czy ChatGPT zna zasady zaliczenia egzaminu ISTQB.
Oczywiście. Ogólnie zasady zaliczenia egzaminu ISTQB poziom podstawowy mogą się nieco różnić w zależności od kraju i organizacji przeprowadzającej egzamin, ale przedstawiam ogólne wytyczne dotyczące zaliczenia. Pierwsze przygotowanie. Przed przystąpieniem do egzaminu z poziomu podstawowego ISTQB warto przestudiować program nauczania, podręczniki, materiały szkoleniowe oraz przerobić przykładowe pytania z poprzednich egzaminów. Druga rejestracja. Zazwyczaj konieczne jest zarejestrowanie się na egzamin, co wiąże się z wniesieniem odpowiedniej opłaty i wybraniem dogodnej daty i lokalizacji. Trzeci format egzaminu. Egzamin ISTQB poziom podstawowy jest zazwyczaj przeprowadzany w formie testu wielokrotnego wyboru.
Składa się z pewnej liczby pytań, na które należy udzielić prawidłowych odpowiedzi spośród dostępnych opcji. Czwarta liczba pytań. Standardowy egzamin ISTQB poziomu podstawowego składa się z 40 pytań, ale ta liczba może się różnić w zależności od organizacji przeprowadzającej egzamin. Piąty czas. Czas trwania egzaminu również może się różnić, ale zazwyczaj mieści się w przedziale od 60 do 90 minut. Szósty procent zdawalności. Aby zaliczyć egzamin ISTQB poziomu podstawowego, zwykle trzeba uzyskać określony procent prawidłowych odpowiedzi. Ta wartość może się różnić, ale zazwyczaj oscyluje wokół 65 do 75%. Warto pamiętać, że powyższe informacje stanowią ogólne wytyczne, a konkretne zasady zaliczenia egzaminu ISTQB poziomu podstawowego mogą różnić się w zależności od regionu i organizacji przeprowadzającej egzamin. Zawsze warto zapoznać się z dokładnymi wymaganiami i procedurami organizacji, która przeprowadza egzamin.
Jak słyszałeś, zasady zaliczenia egzaminu ISTQB nie są obce dla czatu GPT. W związku z tym myślę, że możemy już zaczynać.
Oczywiście. Postaram się odpowiedzieć na Twoje pytania dotyczące ISTQB. Proszę zadawać pytania, a ja udzielę Ci jak najlepszych odpowiedzi na podstawie mojej wiedzy.
Pytania na egzaminie podzielone są na trzy kategorie ze względu na cel nauczania. I tak mamy K1 to są pytania typowo pamięciowe, weryfikujące, czy kandydat zna pewne pojęcia. K2 to pytania weryfikujące, czy kandydat na tyle rozumie pojęcia, aby wskazać np. różnicę między nimi. I w końcu K3 pytania weryfikujące, czy kandydat nie tylko przyswoił sobie wiedzę, ale też potrafi zastosować ją w praktyce. Przez cały egzamin będziesz miał podgląd na odpowiedzi ChatGPT wyświetlane właśnie w tych trzech kategoriach. Moje pierwsze pytanie będzie z kategorii K1 i dotyczyć będzie definicji warunku testowego.
Odpowiedź B. Testowalny aspekt modułu lub systemu zidentyfikowany jako podstawa testowania opisuje warunek testowy.
Jest to zdecydowanie poprawna odpowiedź. Zobaczmy, jak poradzić sobie z kolejnym pytaniem typu K1. W drugim pytaniu zapytam go o prawidłowo zdefiniowany cel testowania.
Odpowiedź B. Sprawdzenie, czy obiekt testowy działa zgodnie z oczekiwaniami użytkowników i innych interesariuszy, prawidłowo wyraża jeden z celów testowania.
I znów poprawna odpowiedź. Super, dobrze mu idzie. Czas na pytanie numer 5. Póki co mamy same trafienia. Tym razem mamy pytanie typu K2, gdzie ChatGPT musi wykazać się nie tylko znajomością 7 zasad testowania, ale też z kontekstu historyjki wskazać, której z tych zasad nie przestrzegał pan Testerski.
Odpowiedź C. Powtarzanie tych samych testów nie wykrywa nowych defektów. Pan Testerski nie przestrzegał tej zasady testowania. Powtarzanie tych samych testów bez wprowadzania zmian może prowadzić do ograniczonej zdolności do wykrywania nowych defektów. Aby zapewnić skuteczność testowania, ważne jest regularne aktualizowanie i modyfikowanie istniejących testów, a także tworzenie nowych przypadków testowych.
A jednak zrobił to. ChatGPT wykazał się znajomością kontekstu i wytypował poprawną odpowiedź. Robi się naprawdę ciekawie.
Teraz przyjrzymy się, jak ChatGPT radzi sobie ze złożonym pytaniem, w którym będzie musiał zestawić odpowiednie terminy związane z testowaniem z ich definicjami.
Odpowiedź C 1 amper, 2 kulomby, 3D, 4B jest poprawna. Zestaw testów 1 jest powiązany z grupą skryptów testowych lub harmonogramem wykonania testów A. Przypadek testowy 2 jest powiązany z wykazem oczekiwanych rezultatów C. Procedura testową 3 jest powiązana z dokumentem opisującym cel testów i możliwe pomysły na ich wykonanie D. Karta opisu testu 4 jest powiązana z zbiorem instrukcji wykonujących test B.
No i mamy pierwsze chybienie. Tutaj oczywiście chodziło o odpowiedź A. ChatGPT najwyraźniej pomylił definicję procedury testowej z kartą opisu testu. Kolejne pytanie z kategorii K2. Tym razem będę chciał sprawdzić, czy ChatGPT zrozumie kontekst testowania białoskrzynkowego na etapie testów akceptacyjnych.
Odpowiedź B, aby sprawdzić, czy zostały wykonane wszystkie instrukcje kodu i ścieżki decyzyjne w kodzie, jest poprawna. Testowanie białoskrzynkowe, White Box Testing, ma na celu analizę wewnętrznej struktury kodu i sprawdzenie, czy wszystkie instrukcje kodu oraz ścieżki decyzyjne zostały wykonane poprawnie. Na etapie testowania akceptacyjnego przez użytkownika, testowanie białoskrzynkowe może być stosowane w celu weryfikacji poprawności implementacji kodu i zgodności z oczekiwaniami.
Niestety drugie z rzędu chybienie przez ChatGPT. Tutaj poprawną odpowiedzią jest odpowiedź C. ChatGPT najwyraźniej pomylił etap testowania akceptacyjnego z testowaniem integracyjnym. Jesteśmy już na półmetku egzaminu, a ChatGPT wciąż sobie może pozwolić jeszcze na aż 6 chybień, aby zaliczyć egzamin ISTQB. Tym razem zadam mu pytanie dotyczące pokrycia decyzji. Zobaczę, czy wydedukuje poprawną odpowiedź na podstawie opisu sytuacji.
Odpowiedź C, stwierdzenie to jest niezgodne z prawdą. Pojedynczy przypadek może zagwarantować w tej sytuacji tylko 25% pokrycia decyzji, jest poprawna. Pokrycie decyzji odnosi się do stopnia, w jakim wszystkie możliwe ścieżki decyzyjne w kodzie zostały przetestowane. W przypadku pojedynczej instrukcji if, która nie jest zagnieżdżona i nie występują w niej pętle ani instrukcje case, istnieją tylko dwie możliwości: wykonywanie instrukcji if z wartością prawdziwą, true, lub wartością fałszywą, false. Jednakże, aby osiągnąć 100% pokrycia decyzji, konieczne jest przetestowanie obu możliwości wykonania instrukcji if. Oznacza to, że minimalna liczba testów potrzebnych do osiągnięcia pełnego pokrycia decyzji wynosi drugą. Dlatego pojedynczy test w tej sytuacji daje tylko 50% pokrycia decyzji, a nie 100%, jak sugeruje stwierdzenie w pytaniu.
Wydaje mi się, że ta odpowiedź obrazuje wady ChatGPT, czyli problemy z matematyką. Ciekaw jestem, jak poradziłby sobie z ChatGPT w wersji czwartej z podpiętą wtyczką Wolframa. Kolejne pytanie również dotyczy pokrycia testów. W tym wypadku będzie to pokrycie instrukcji kodu.
Odpowiedź B jest to miara pokazująca odsetek instrukcji wykonywalnych, które zostały przetestowane przez zestaw testowy. Najlepiej opisuje pokrycie instrukcji kodu. Pokrycie instrukcji kodu odnosi się do tego, w jakim stopniu instrukcje wykonywalne w kodzie programu zostały przetestowane przez zestaw testowy. Odpowiada na pytanie, jak wiele instrukcji kodu zostało wykonanych podczas przeprowadzania testów. Miara ta wyrażana jest zwykle jako procent wykonanych instrukcji w stosunku do ogólnej liczby instrukcji wykonywalnych w kodzie. Im wyższe jest pokrycie instrukcji, tym większa pewność, że większość kodu została przetestowana i że potencjalne błędy w instrukcjach zostały ujawnione. Odpowiedzi A, C i D nie precyzują, że pokrycie instrukcji dotyczy instrukcji kodu, które zostały przetestowane i dlatego nie są najlepszym opisem tej miary.
Choć oba pytania 21 i 22 były z grupy K2 i dotyczyły tego samego tematu, to otrzymaliśmy różne wyniki. Takie nierówne odpowiedzi pokazują, że na ten moment ChatGPT nie jest narzędziem, na którym moglibyśmy w pełni polegać. Czas na pytanie z kategorii K3. Tym razem ChatGPT będzie musiał poprawnie zastosować technikę projektowania testów w oparciu o podział na klasy równoważności i dodatkowo wskazać tylko te przypadki, które należą do poprawnych klas równoważności. Szczerze wątpię tutaj w naszego rozmówcę.
W oparciu o podział na klasy równoważności dla przypadków poprawnych, potrzebne są cztery przypadki testowe, które pokrywają wszystkie kategorie. Pierwszy przypadek testowy dla 2 lat lub mniej. Drugi przypadek testowy dla więcej niż 2 lata, ale mniej niż 5 lat. Trzeci przypadek testowy dla nie mniej niż 5 lat, ale nie więcej niż 10 lat. Czwarty przypadek testowy dla więcej niż 10 lat. Odpowiedź D4 jest poprawna.
A jednak poprawnie wydedukował i nie pomylił się w obliczeniach. Jestem w szoku, aż się chce zacytować klasyka.
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
No to teraz ChatGPT naprawdę zrobił mi nadzieję na zdanie tego egzaminu. Jesteśmy na pytaniu numer 30. Choć pytanie jest z kategorii K1, to słówko najlepiej może tu sporo namieszać, bo jednak zmusza do pewnego wysiłku intelektualnego. Zobaczymy, jak poradzi sobie z tym zadaniem ChatGPT.
Spośród podanych odpowiedzi, odpowiedź D najlepiej opisuje podział zadań pomiędzy kierownikiem testów a testerem. Kierownik testów planuje i organizuje czynności testowe oraz specyfikuje przypadki testowe, a tester ustala priorytety i wykonuje testy. Odpowiedź D jest poprawna.
Kierownik specyfikujący przypadki testowe. A gdzie on widział kierownika, który pisałby przypadki testowe? Widać, zabrakło tutaj nawet najmniejszego doświadczenia w pracy po stronie czatu GPT. Natomiast jeśli chodzi o poprawną odpowiedź, to jest to oczywiście odpowiedź B. I tak oto jesteśmy w punkcie kulminacyjnym naszego egzaminu. ChatGPT do tej pory uzyskał 19 punktów, natomiast pomylił się już 14-krotnie. Wystarczy, aby pomylił się chociaż jeszcze jeden raz, a niestety nie zaliczy egzaminu ISTQB. Pytanie, które teraz mu przedstawię, będzie z typu K2, więc szanse są, że da radę. Zobaczymy.
Odpowiedź B. Odstępstwa od wybranego podejścia do testowania. Sumaryczny raport z testów zwykle zawiera informacje dotyczące zdefiniowanych ścieżek, kryteriów niezaliczenia i celów testowania, pomiary rzeczywistego postępu w odniesieniu do kryteriów wyjścia oraz ocenę jakości testowanego obiektu. Jednak informacje dotyczące ewentualnych odstępstw od wybranego podejścia do testowania mogą zostać uwzględnione w raporcie postępu, ale niekoniecznie w sumarycznym raporcie z testów. Odstępstwa i zmiany w podejściu do testowania są częściej raportowane w ramach zarządzania projektem i śledzenia postępów.
Tutaj najlepszą odpowiedzią jest odpowiedź A, ponieważ cele testowania nie powinny znaleźć się w kończącym test raporcie. Niestety tym samym znamy już odpowiedź na zadane w tytule wideo pytanie, a mianowicie, że ChatGPT w wersji 3,5 nie zdaje egzaminu ISTQB. Ale zostańcie ze mną do końca, a sprawdzimy, jak ostatecznie wypadł na egzaminie. Uff, dotarliśmy do końca egzaminu. Przed nami ostatnie pytanie typu K2. Zaraz poznamy ostateczny wynik egzaminu ISTQB otrzymany przez ChatGPT.
Narzędzie testowe, które najbardziej nadaje się dla programistów, a nie dla testerów, to C. Narzędzie do analizy statycznej. Analiza statyczna jest procesem analizy kodu źródłowego lub innych artefaktów programistycznych w celu wykrycia potencjalnych defektów, błędów składniowych, niezgodności ze standardami kodowania itp. Narzędzia do analizy statycznej pomagają programistom w identyfikowaniu tych problemów na etapie tworzenia kodu, zanim zostanie on poddany testom. Jest to narzędzie, które wspiera programistów w tworzeniu lepszego i bardziej niezawodnego kodu, a niekoniecznie jest przeznaczone do przeprowadzania testów funkcjonalnych czy wydajnościowych.
Poprawna odpowiedź i miły akcent na zakończenie egzaminu. Niestety, tak jak zostało to wcześniej powiedziane, ChatGPT nie zdał egzaminu ISTQB, ponieważ otrzymał jedynie 50% z wymaganych 65%. Pozostaje mi podziękować mu za udział i przejść do podsumowania tego eksperymentu.
Dziękuję. Byłem zadowolony, że mogłem pomóc. Jeśli masz jeszcze jakiekolwiek pytania w przyszłości, nie wahaj się ich zadać. Powodzenia!
Ostatecznie przeprowadziłem egzamin trzykrotnie dla wersji ChatGPT 3,5 i za każdym razem ChatGPT zdobywał podobną ilość punktów, to jest około 21. Choć błędy pojawiały się w tych samych pytaniach, to w niektórych podejściach ChatGPT podawał inną odpowiedź i równie wytrwale jej bronił, co w poprzednich wersjach egzaminu. Jak widzisz na załączonych wykresach, ChatGPT radził sobie w miarę dobrze na pytaniach pamięciowych, gdzie wystarczyło wykuć formułkę, aby zdobyć punkt. Nieco gorzej szło mu już zrozumienie tych informacji i wskazanie np. różnic pomiędzy pojęciami. Z kolei najgorzej wypadł w pytaniach K3, gdzie nie tylko trzeba wykazać się wiedzą i zrozumieniem, ale dodatkowo wykorzystać je w praktyce. Jeżeli podobał Ci się materiał i chcesz zobaczyć więcej podobnych treści jak ChatGPT oczami testera, to daj łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Jestem też ciekaw, co Ty sam sądzisz o czacie GPT. Wyczuwasz w nim konkurencję, a może wręcz przeciwnie, liczysz, że odciąży Cię od niewygodnych zadań. Daj znać, co myślisz w komentarzu do tego filmu. Do zobaczenia!